Halo, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Piotr Losy, jestem takim troszkę technicznym wsparciem dla Dariusza Żochowskiego i projektu Tradycyjna medycyna chińska według mniejszości Miao dla Dariusza Żochowskiego. Niestety z jakichś dziwnych, niewyjaśnionych dla mnie przyczyn transmisja na żywo we dwóch za pomocą czatu, wszelkiego rodzaju czatów nie idzie nam to. Nie wiem, czy odległość jest, czy jest to po prostu wynikiem innych niesprzyjających sił, że tak powiem. W związku z tym postanowiliśmy z Dariuszem robić takie odbijanie troszeczkę piłeczki jak w tenisie. Czyli będzie z mojej strony padało jakieś zagadnienie, jakieś pytanie i w następnej relacji na żywo Dariusz bezpośrednio będzie samodzielnie omawiał temat. W związku z tym to pierwsze zapytanie jak gdyby no, dotyczy stricte tematu technicznego, czy nam to wyjdzie i jak to będzie pracować. Więc moją transmisję w tej chwili już zakończam, czekam na ruch Darka, jak to będzie wyglądało. Dziękuję Państwu za poświęcenie chwili. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję.
Witaj Piotrze, <clears throat> witam Państwa. To taka próba techniczna, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że jak już dopracujemy od strony takiej technicznej te nasze wywiady, to one będą pojawiały się systematycznie, tak żebyście Państwo mieli informacje na bieżąco. Cóż mogę powiedzieć? Na obecną chwilę w Chinach zbliża się chiński Nowy Rok. Praktycznie rzecz biorąc za 2 dni zaczną się wielkie uroczystości. Jest to święto rodzinne w Chinach.
I tak naprawdę oni teraz robią generalne porządki. Dziś, jutro zamykają takie ostatnie sprawy ze starego roku, a po nowym roku będzie bardzo ciekawie. No i myślę, że w naszej klinice również się zacznie. Widzę, że niektóre osoby oglądają teraz na żywo, więc no, mam nadzieję, że to będzie funkcjonowało ten sposób wywiadu i czekam w takim wypadku na pytanie Piotra i będziemy kontynuowali w ten sposób ten nasz wywiad. Także czekajcie Państwo za chwilę odpowiedź na jego pytanie.
Dobrze, jestem ponownie. Mam już gotowe pytanie, którego chciałem użyć, ale nie było okazji jak gdyby go doprecyzować przy naszej pierwszej takiej wspólnej transmisji. Tam wspomniałeś, Darku, że w pewnej wypowiedzi, że jak gdyby z marszu odrobaczacie ludzi, tak? Czyli z pasożytów. Czy z tego wynika, że większość ludzi ma te pasożyty? Jaki to jest odsetek ludzi? I jak sobie radzicie z tym w tej klinice? Czy to są tylko zioła, czy jakieś dodatkowe kuracje? Jak to wygląda?
Piotrze, zadałeś takie, powiedziałbym, pytanie w temacie, który teraz jest bardzo, bym powiedział, powszechny, modny. Ile osób? No trudno mi to powiedzieć autorytarnie, ale w materiałach, które czytałem i w różnych publikacjach podaje się, że praktycznie rzecz biorąc 99% ludzi ma pasożyty. Zależy też, jak podejdziemy do tematu, ale tak naprawdę nasz organizm jest przepełniony różnymi mikroorganizmami, bakteriami. Bez bakterii byśmy nie żyli. Ale teraz w zależności też od tego, co spożywamy, jakie pokarmy, jakie środowisko tworzymy w naszych jelitach, no to jest też takie zaproszenie do stołu różne organizmy. Jeżeli te mikroorganizmy sobie nie dają rady, no wchodzą pasożyty. <clears throat> Oficjalnie podaje się, że ludzie, którzy mają zwierzęta w domu, to 99,9% tych osób ma pasożyty. Pasożyty są czasami też mikroskopijnej wielkości, takie, które pływają we krwi i wielu ludzi nawet nie robi sobie na to badania. Generalnie odczuwamy problemy z tego tytułu wynikające dopiero wtedy, kiedy mamy jakąś dysfunkcję w organach.
Jak my sobie radzimy? Ja nie chciałbym jakby rozwlekać tematu, ale jak my sobie tutaj radzimy, ponieważ nasza klinika jest w takiej prowincji na płaskowyżu Gajcu, miasto Guiyang. <clears throat> Ja może Państwu pokażę za chwileczkę, jaki pejzaż z miejsca, w którym mieszkam, się rozwija, rozprzestrzenia. Ale tutaj sprzymierzeńcem w tej naszej praktyce jest sposób odżywiania się miejscowych ludzi. W ogóle tradycyjna medycyna chińska pozbywa się pasożytów poprzez odżywianie. I teraz taki kuracjusz, który do nas przyjedzie, będzie miał opracowaną indywidualnie kurację, dietę, odżywianie pod kątem jego organizmu. Jeżeli robił już jakieś badania, chociażby Vega test i wie, jakie ma te pasożyty, no to tutaj nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli nie wie, to drodzy Państwo, tutaj się w Guiyang spożywa tak ogromne ilości papryczki chili do różnych pokarmów, która oprócz takich właściwości uodpornienia naszego organizmu na nowotwory, pozbycia się komórek nowotworowych, ma taką właściwość, bym powiedział, uboczną. Skutek uboczny tej papryczki to jest taki, że pozbywamy się pasożytów z organizmu. Żeby definitywnie się ich pozbyć, no trzeba tą kurację, ten sposób odżywiania się kontynuować. Jeżeli ktoś przyjedzie do nas na 2 tygodnie, no to już jest coś, ale trochę za mało. No minimum te 2-3 miesiące trzeba by było kontynuować tego rodzaju dietę, z tym, że to nie znaczy, że to ma być tylko i wyłącznie papryczka chili, bo my Europejczycy, nie każdy z nas by wytrzymał to w takich ilościach, w jakich oni to tutaj spożywają. Ja powiem szczerze, uwielbiam, przyzwyczaiłem się i no do wszystkiego się można przyzwyczaić. Kiedyś przez 2 miesiące piłem sok z cytryny w potężnych ilościach i później to on mi już po prostu pachniał i słodko się w ustach robiło. Ale wielu ludzi kupuje różnego rodzaju suplementy, w których papryczka chili, kapsaicyna, która jest elementem integralnym, składowym papryczki chili, płacą potężne pieniądze za te suplementy. Jedzą latami i nie mają tego efektu, dlatego że no, jeżeli nie zmieniło się całego jadłospisu, jeżeli nie wyeliminowało się źródła, z którego de facto pojawiają się te pasożyty. Ja powiem jeszcze o jednej rzeczy bardzo ważnej, o której mało nawet Fachowcy mówią czasami. <clears throat> Rozpowszechniło się takie mniemanie w zachodniej medycynie, łyka się tabletkę chemiczną na pozbycie się pasożytów. Tylko teraz, drodzy Państwo, to jest tak, że wybijamy te pasożyty, one umierają, tylko teraz pytanie, co się z nimi dzieje. To jest tak jak na polu bitwy, gdzie po bitwie, przepraszam za wyrażenie, ale leży mnóstwo trupów. Ktoś to musi sprzątnąć. Jak organizm ma sobie w tym poradzić? I co jest jeszcze ciekawe, nie zmieniamy nawyków żywieniowych. My dalej jemy tak, jak jedliśmy wcześniej, więc ten stół jest na nowo zakryty. I ludzie się później dziwią, że po jakimś czasie na nowo pojawiają się pasożyty. Oczywiście pasożyty znoszą jajeczka i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Ale wyobraźcie sobie, że nasz organizm sobie nie radzi z tym wszystkim, z tym zakwaszonym środowiskiem. W metrze sześciennym powietrza mamy około kilkudziesięciu tysięcy wirusów, grzybów, pasożytów. My to wdychamy. Mało kto o tym też mówi, że najbardziej utoksyczniamy się z powietrza. I teraz wciągamy poprzez nozdrza, usta. Bardzo często ludzie oddychają przez usta bezpośrednio, nie dając tej strefy buforowej przez nos, gdzie zanieczyszczenia osiadają. I tam wpada nam do środka, do układu pokarmowego taki bakcyl. Mówi, wow, jak to fajnie. Ciepło, wilgotno, wow, i jest co jeść. I one się wtedy rozgaszczają, rozmnażają. Tam nie mają telewizji, nie mają co robić, więc się rozmnażają. Z tym, że tak naprawdę to nie jest jeszcze na tym etapie nic złego, dlatego że one nam pomagają strawić to, czego my nie trawimy. I tutaj teraz kolejna jakby zasługa papryczki chili. Ja się cieszę, że w Polsce ostatnio na bazarze spotkałem rolnika, który uprawiał papryczkę chili, że ona się robi coraz bardziej modna. Ale te ilości, które są tutaj spożywane, drodzy Państwo, to jeszcze nam daleko. W każdym bądź razie ona też pomaga nam trawić. Wiele osób, które mają tak zwane kamienie kałowe, powypychane brzuchy, jelita, organizm sobie z tym już nie radzi, papryczka chili sobie z tym poradzi. I obiecałem, że Jarek napisał, że bez kapsaicyny się nie rusza sama natura. Oczywiście, że tak. Ale po co ją brać w preparatach? Pokażę Państwu widok z okna. Tylko otworzę okno. Prawda, że fajna poświata?
Jest pochmurno, dzisiaj było bardzo ciepło, około 16-17 stopni. Na słońcu było pięknie, ale wieczorem przyszedł wiatr i przyszła taka mgła, bo tutaj nie widać bloków dalej, ale jeszcze tam daleko widać taką poświatę nad blokami, no to jest centrum Guiyang. No dobra, drodzy Państwo, trochę Orientu, a czekam, Piotrze, na kolejne pytanie. Owocnych przemyśleń i zapraszam.
Witam ponownie. No troszkę będę skakać tak po tematach, ale no nie ukrywam, że mnie to interesuje. Jestem ciekaw, jak powstała ta klinika, za czyją przyczyną, troszkę może o historii Miao i ja wiem, że już na stronie udostępnialiśmy to, w jaki sposób tam dochodzi do uzdrowień i na jaką skalę, jak bardzo jest to popularne w Chinach. Jednak myślę, że warto o tym jeszcze raz przypomnieć dla świeżych widzów, którzy będą oglądali. Tak, to może takie pytanie.